Witam i zapraszam na łamiące wiadomości z Europy Środkowej, granica faszystowskiego państwa polskiego oraz reżimu białoruskiego, granica dwóch ostatnich totalitarnych państw w Europie. Jest tam gorąco, tutaj widzicie lekarzy, którzy próbują dostać się do umierających tam dalej migrantów i nie są do nich dopuszczani przez bezwzględnych sługusów polskiego faszyzmu, czyli przez Straż Pogranicza. Tutaj zobaczcie, pogranicznicy polscy nie chcą dopuścić działaczy, lekarzy, dobrych ludzi do ludzi, którzy tam dosłownie parę metrów dalej umierają z głodu i z wycieńczenia. Sytuacja jest dramatyczna, ale zacznijmy od relacji Fundacji Ocalenie. Fundacja Ocalenie to Fundacja Ocalenie. Jak widzicie po samej nazwie, to fundacja bardzo dobrych ludzi, którzy chcą po prostu ocalić innych ludzi, ale są, wiadomo, na tym świecie skurwiele, które im to uniemożliwiają. W każdym razie Fundacja Ocalenie była na miejscu od samego początku. Spójrzmy na ich relacje. Dramatycznie, naprawdę dramatycznie zrobiło się 31 sierpnia. 31 sierpnia osoby zaczęły krzyczeć, prosić o ambulans i wtedy zemdlał Abdulali. Jedna z osób zemdlała. Na miejsce przyjechała karetka. Była tam lekarka, no ale oczywiście nie została dopuszczona do Abdulalego. Policja informuje, że nie przepuści karetki. Spójrzmy dalej. Chwilę napięcia, jak widzicie. I Abdulali odzyskał przytomność po wrzuceniu tych dwóch zdjęć, doniosła Fundacja Ocalenie. Był nieprzytomny około 20 minut. Tutaj mamy nagranie z tej sytuacji. Oto działacze Fundacji Ocalenie. No i tutaj trzeba przyznać, że oni tak już stoją od 12 godzin i drą się przez megafon w stronę migrantów.
یک لحظه ممکن است ما مجبور باشیم از اینجا برویم. خیلی غمگین هستیم.
Jak widzicie, migranci pochowali się, no, ponieważ ten człowiek już krzyczy przez ten megafon od 12 godzin. Oni po prostu mieli trochę dosyć już tego. Tutaj jeden jest w samochodzie, kilku leży skulonych za ciężarówką, a reszta jest u siebie w namiotach.
که بیشتر نمیتوانستیم انجام بدهیم.
Oni chcą, żeby już poszedł, przestał im krzyczeć nad głową, ale dlatego nie wychodzą już z tych namiotów nawet.
درگذشته گفتیم
Ale on cały czas. I wtedy właśnie tutaj zaraz zobaczycie moment, w którym mdleje Abdulali. On po prostu nie wytrzymał, no bo od 12 godzin już nie spał, prawda, przez tego gościa z megafonem.
وقتی می رویم
I w tym momencie Abdulali, który jest w pierwszym skrajnym namiocie z prawej strony, traci przytomność.
منتظر 3 روز باشی و Agar khatarnak nist
Abdulali traci przytomność, co widać na tym nagraniu, tak? Link będzie pod nagraniem, można samemu to zweryfikować, sprawdzić.
bofi va agar
Proszę, Abdulali stracił przytomność w pierwszym namiocie. Nie sprawiło to jednak, że ten działacz przestał krzyczeć, dalej darł się przez megafon, lekarze nie zostali dopuszczeni, na szczęście Abdulali się obudził.
khatarnak.
Także uniknęliśmy najgorszego, ale sytuacja na granicy nadal eskalowała. Kolejnego dnia na granicy polsko-białoruskiej pojawiły się furgony polskiego faszyzmu. Oto jeden z nich. Oczywiście zostali od razu dostrzeżeni, faszyści zostali dostrzeżeni przez dziennikarzy, przede wszystkim dziennikarzy z OKO.press. Usnarz, policja została zaopatrzona w nowy sprzęt. Zastanawiamy się, do czego może posłużyć. I oto proszę, polski furgon faszyzmu i tutaj sprzęt, tajemniczy sprzęt zakryty plandeką. Dziennikarze nie wiedzieli, co kryje się pod plandeką, dlatego ja przeprowadziłem śledztwo dziennikarskie. Otóż pod plandeką były wyrzutnie rakiet hipersonicznych Szalony Antoni. To rakiety krótkiego zasięgu do zwalczania dużych grup migrantów. Takie rakiety potrafią skutecznie razić grupy migrantów na odległość do 5 km. Są bardzo skuteczne, jeżeli trafią w grupę migrantów, która jest odpowiednio ześrodkowana, prawda? Potrafią naprawdę narobić bałaganu. I to właśnie jedna z wyrzutni rakiet Szalony Antoni, ukryta pod plandeką na polskim furgonie faszyzmu. OKO.press jednak nie dotarło do tych informacji. Spójrzmy dalej, co działo się dalej. Tak więc furgony faszyzmu krążyły po granicy, sporadycznie ostrzeliwywały, prawda, migrantów z wyrzutni Szalony Antoni. W tym czasie pojawiły się także polityczki z partii Lewica.
Rodzaju służba stała naprzeciwko mnie. A ci ludzie to ludzie potrzebujący pomocy. To ludzie z Afganistanu. I naprawdę najtrudniejsze dla nas, którzy dotknęliśmy tego w jakiś sposób
Naprawdę, z Afganistanu, naprawdę.
bardziej czy mniej bezpośredni, jest to, że nawet liberalne media, nawet wolne media powtarzają te dezinformacje.
I tutaj pani z Lewicy klnie na liberalne media, przez które jest otoczona. Zobaczcie, Angora, Z, W punkt, TVN, VT.
Te dezinformacje, że tam są Irakijczycy,
Opieprzyła tych wszystkich dziennikarzy, którzy ją otaczali, ale dziennikarze są niewinni, proszę pani, faszyści.
Somalijczycy. Nie. Tam są ludzie z Afganistanu, tak jak powiedzieli moi koledzy, znani z imienia i nazwiska.
Tak jest. I jak tu takiej kobiecie nie uwierzyć? Słuchajcie, szczególnie, że pokazuje źródła. Zobaczcie, trzyma zdjęcie i to jest dowód. O.
Jedną z tych osób jest Sayed. Jest kucharzem. Pracował w restauracji Mazar el Sharif w północnym Afganistanie.
I ta pani tam nawet była i tam jadła kiedyś, także wiecie, niedowiarki mogą się pocałować w dupę, bo
Specjalnością Specjalnością jego jest kebab po afgańsku oraz potrawa znana kaboli, zwana kaboli, czyli ryż z marchewką, rodzynkami.
No i widzicie,
I Sayed wołał w niedzielę do osób stojących po drugiej stronie. Kiedy już wreszcie stąd wyjdę, ugotuję wam kaboli.
Sayed krzyczał, że coś go boli, trochę się pani pomyliło, ale to prawda, pracuje w tej restauracji i robi dobre kebaby, także tutaj potwierdzam te słowa. Ja tam byłem zresztą parę razy, także potwierdzam słowa pani Morawskiej-Staneckiej, która mimo tego dramatycznego apelu wygłoszonego przed dziennikarzami nic nie wskurała, nic nie wskurała, było coraz gorzej. Dwaj dziennikarze z zarzutami popełnienia wykroczenia w strefie objętej stanem wyjątkowym. Dziennik Gazeta Prawna, dzisiaj o 10:45. Dwaj dziennikarze Onetu zostali zatrzymani w związku z przebywaniem w strefie objętej stanem wyjątkowym. Jak to wyglądało? No otóż oni tam przybyli, wjechali i zostali zatrzymani. No, tak to w skrócie wyglądało. Teraz przejdźmy do wydarzeń, które miały miejsce wczoraj. Dramatyczny apel Wojciecha Czuchnowskiego. Otóż ten prominentny dziennikarz, który pracuje w Gazecie Wyborczej, wezwał na pomoc innych dziennikarzy z całego świata. Wojciech Czuchnowski, jak najwięcej dziennikarzy, musi teraz jechać w region wprowadzenia stanu wyjątkowego. Zakaz przebywania tam mediów jest bezprawny. Mógł zrodzić się tylko w głowach przestępców typu Wąsika i Kamińskiego. Nawet w stanie wojennym komuniści nie robili takich ograniczeń. Apel Wojciecha Czuchnowskiego został usłyszany w Niemczech i w Monachium, gdzie ma swoją siedzibę Holtzbrinck Publishing Group. Holtzbrinck zdecydował się wysłać do Polski wsparcie. Czuchnowski został usłyszany. Holtzbrinck, zobaczcie, to wielki dom medialny. Springer, Macmillan, Holtzbrinck oraz Die Zeit. Holtzbrinck w odpowiedzi na apel Czuchnowskiego wysłał na miejsce przede wszystkim 40 tysięcy dziennikarzy. Trzon tej armii stanowiło ponad 30 tysięcy dziennikarzy z dywizji Springer i Axel Springer. Oni mieli stanowić właśnie trzon tej grupy wysłanej przez Holtzbrinck armii dziennikarskiej. Ponadto pojawili się też Brytyjczycy. Jak zwykle około 5 tysięcy Brytyjczyków to grenadierzy przeciwpancerni z dywizji Henry Holt. Tutaj mamy, prawda, dywizję brytyjską wyżej, oczywiście dywizja Macmillan.
Oprócz tego pojawili się dziennikarze z oddziałów specjalnych, łącznie 500 dziennikarzy biologicznych. To dziennikarze przede wszystkim z Nature, Nature Research, Springer, Springer Nature. Pojawili się również w sporej liczbie na granicy Polski z Białorusią i zmienili układ sił. Tutaj mamy tak, pojawiła się też elitarna dziennikarska dywizja specjalna Stefan von Holtzbrinck, która również wkroczyła na terytorium Polski i skierowała się na granicę z Białorusią. Łącznie, tak jak napisałem, około 40 tysięcy dziennikarzy wysłanych przez koncern medialny Georg von Holtzbrinck wkroczyło na terytorium Polski. Tutaj mamy ten moment.
And later the actual combat were all made by German frontline cameramen.
Dziennikarze wkraczają na terytorium Polski.
Therefore, they stressed Nazi superiority. Success is uneasy as Hitler's divisions move against outnumbered Polish.
Tu akurat dywizję Axel Springer. Widzicie tutaj dziennikarzy,
Later, on other world battlefronts, the Allies are to destroy the myth of the invincibility of the Nazi army.
dziennikarze z dywizji Axel Springer jadą w stronę granicy z Białorusią.
But this is Hitler at the peak of his armed might, and the record of a nation overrun in just days is of military as well as historical importance.
Tutaj elementy elitarnej dywizji Stefan von Holtzbrinck wkraczają na terytorium Polski, by bronić migrantów przed bezwzględnością polskich władz.
The spark is set off in the free city of Danzig. Nazi secret agents had long plotted the revolt against law and order.
Część dywizji dziennikarskich wylądowała w Gdańsku. Tam wylądowała m.in.
Germany called it liberation. The world knew that Danzig represented the ignition of the European powder keg, the excuse for Hitler's hordes to begin their destructive campaign of conquest.
dywizja brytyjska Macmillan oraz fragmenty dywizji Springer. Dziennikarze ruszyli w stronę granicy z Białorusią, nie napotkali na większy opór i już tego samego dnia pod wieczór pojawili się na granicy z Białorusią.
Here's the historic last stand of Danzig's loyal defenders, the unleashing of unheard of military might. With little to stand in their way, the Nazi divisions roar across the Polish countryside and reveal for the first time the machines and weapons that are to terrorize a freedom-loving people.
Tutaj widzicie dziennikarze z Axel Springer zbliżają się do granicy.
Military observers see the Nazi lightning warfare as setting the style for modern battle.
Dziennikarze z elitarnej dywizji Stefan von Holtzbrinck mieli przyjąć na siebie ciężar ewentualnego polskiego kontruderzenia.
Well-devised counter-blitz and stem the flanking and pincer movements of the Allied Germans.
Tutaj dziennikarze, którzy zajmują pozycję na granicy.
Motorcycles bring up the machine gunners for the opening of the attack.
Polskie Radio ogłosiło w tym wrześniu, co następuje.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5:40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską,
Mowa tutaj o elementach dywizji Axel Springer, która jako pierwsza przekroczyła granicę z Polską.
łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Będę dalej relacjonował dla Was dramatyczną sytuację z granicy Polski z Białorusią.
یک‌لحظه ممکن است ما مجبور باشیم از اینجا برویم. خیلی غمگین هستیم و شرمنده که بیشتر نمی‌توانستیم انجام بدهیم.